A dzień dobry, witajcie kochane bliźnięta na czytaniu miesięcznym na miesiąc grudzień 2023 roku. Zapraszam Was bardzo serdecznie, wszystkie słoneczne, a także osoby, które mają ascendent w znaku bliźniąt. Będzie to czytanie, kochani, z tarota. Dzisiaj zaprosiłam talię SpellCaSterRS Tarot. Będą talie dopowiadające, będą rady, będą ostrzeżenia. Pamiętajcie jedynie, skarbeczki, że to czytanie jest ogólne. Nie dla Ciebie tylko, drogi słuchaczu. Dla nas wszystkich, dla kilku tysięcy osób, które będzie słuchać tego przekazu. Także może nie musi rezonować. Jeżeli nie rezonuje, nie przejmujemy się, sprawdzamy my, w jakim znaku mamy swój ascendent i odsłuchujemy tego znaku. Jeżeli chcemy tylko o miłość zapytać, sprawdzamy, gdzie mamy Wenus. Jeśli natomiast interesują nas sprawy ukryte, sprawdzamy, w jakim znaku mamy Księżyc. Będzie mi bardzo miło, jeżeli za moją pracę zostawicie, aniołki, łapkę w górę, napiszecie w komentarzu, jak rezonuje, bądź zostawcie kwiatuszek, serduszko, żeby kanał mógł istnieć, tak? Witam serdecznie też nowe osoby. Bardzo jest mi miło, że czytania się podobają. Zachęcam Was do subskrypcji. Naciśnijcie sobie szary dzwoneczek. <clears throat> Tam, gdzie piszę wszystko, dopilnujcie te dzwoneczki i wtedy dostaniecie każdy jeden film. Od razu powiadomienie przyjdzie do Was na telefon, że pojawił się nowy film. W tej samej chwili. On Wam się nie wyświetli za miesiąc, dwa, trzy, tylko od razu, tak? Jeżeli ktoś chce posłuchać innych tematycznych czytań, jak zrobić jajowanie, jak oczyścić siebie, wybierz grupę, wybierz obiekt, czy mnie kocha, czy się odezwie, wszystko znajdziecie na playliście, wszystko znajdziecie w sekcji wideo. Także zachęcam, kochani, sprawdźcie sobie, dla każdego będzie coś fajnego. A mi się zrymowało. <laughs> Aniołki, dla Was na początek karta klucz i przesłanie od moich kochanych aniołków. Proszę uprzejmie. Klucz stąd. Dobra, mamy to. To co? Zaczynamy horoskop na grudzień 2023 roku. Współczuj innym. Piękna karta. Ja też właśnie od wczoraj komuś strasznie współczuję, ale to strasznie.
Żeby nie powiedzieć, że ma mały mózg. <laughs> Kochani, dawanie i przyjmowanie. Działanie całego wszechświata opiera się na cyklach podobnych do wdechów i wydechów. Jeśli ograniczasz się do wydechów, czyli dawanie, lub wdechów, przyjmowanie, wypadasz z rytmu wszechświata. Pamiętaj, żeby każdy wdech w swoim życiu zrównoważyć wydechem, czyli otrzymamy w ten sam sposób optymalny stan zdrowia i energii. Nie może być tak, kochani, że jedni tylko dają, a drudzy tylko biorą. No właśnie. Dlatego macie tą kartę współczuj innym, tym, którzy nie umieją też coś dać od siebie, a tylko są biorcami, nie? Tylko biorą. Kochani, będą rady ostrzeżenia z innej talii. Ja ją przy Was przetasuję. Będzie za chwilę. Zrobię dla Was rozkład typu krzyż celtycki, dobrze? No, to mamy to. Kadzidełko się pali. Karta znacząca Wasza. 10 mieczy. I co Wy na to? <clears throat> Taki ból, tyle kłopotów, tyle oszustw, zdrad, problemów. Mam nadzieję, że w grudniu powiecie koniec z tym. Pokazujecie mi się w karcie świata i bardzo ładnie, kochani, biorąc te dwie karty, bo <clears throat> pamiętajcie, że tarota czytamy łącząc karty. Wyczuwam, że będziecie miały ogromną chęć, siłę i motywację do tego, tak, żeby zmienić swoją sytuację. I zmienicie ją. Spojrzycie z szerszej perspektywy, spojrzycie na swoje życie z innej strony. Tak jakby oczami innych ludzi, tak jakby coś do was dotarło. Czasami jest dobrze, kochani, odbić się od dna, żeby potem zobaczyć, kto nam poda rękę, kto był przyjacielem, kto zostaje, a kto jest... Nie będę używać brzydkich słów, nie? Wy wiecie, o co chodzi. Co przeszkodzi w grudniu? A przeszkodzi właśnie ten paź mieczy. Plotkarz, awanturnik. Ktoś, kto szybko mówi, ktoś, kto lubi intrygi, ktoś, kto nie jest uczciwy, nie jest moralny, kto ma słomiany zapał, kto nie liczy się z innym człowiekiem.
Nie wiem, kochane bliźnięta, ale może to być ktoś z waszej rodziny, ktoś młodszy, może jakaś osoba, bo pazie wskazują nam dzieci, ale to może być osoba jakaś z pracy też, tak? Będziemy, kochani, dopytywać. Co jest w podstawie czytania? Pięknie, słońce, czyli jednak wszystko będzie dobrze, kochani. Bardzo ładnie. Co odchodzi do przeszłości? Pięknie, wisielec. Uwielbiam tą talię za to, że pokazuje, że już nie będziemy stać biernie. Dosyć z tym. Weźmiemy się w garść. Widać to słoneczko? Tak. Że weźmiemy się w garść. Może ktoś się nie odzywał długo i czekacie na tą wiadomość. Wiele z Was spróbuje się samemu odezwać, aczkolwiek będzie Was też kusiło przez kogoś, mam takie wrażenie, przez kogoś się skontaktować. Wiele z Was może wreszcie doczeka się rozwodów, konkretnych decyzji. Zobaczcie, zobaczmy właśnie, o czym myślicie. Rycerz buław. Chcecie to szybko zakończyć, chcecie to szybko zrobić, chcecie wreszcie otrzymać tą wiadomość i podejrzewam, że dostaniecie wiadomości, na które czekacie. Mówiłam? Tu może być, kochani, coś sądownie, prawnie załatwione. Na wasz plus? Tak. To usłyszałam. Tak, na wasz plus. W połowie miesiąca, kochani, działacie. Trójka buław. Im bliżej końca roku bierzecie się ze sobą. Wiele z Was będzie chciało pojechać do rodziny, wiele z Was będzie chciało przyjąć gości. Jeżeli się zastanawiacie, jechać, nie jechać, boję się, jedź. Bo trójka buław mówi, zrób to. Pamiętajcie, że do przeszłości odchodzi to właśnie bierne czekanie. Nie bójcie się latać. Skarbeczki, pokazujecie się w ogromnej sile chęci, tak jak tutaj leżycie na śniegu, tak tutaj wstajecie i siadacie na tego lwa. Znacie zodiakalnego lwa? Pomoże wam. Ale wy będziecie miały charyzmę, ale wy będziecie miały siłę wreszcie. Jeżeli tu będą spotkania, kochani, świąteczne z rodziną, możecie się dowiedzieć, że powiększy się wam rodzina, możecie się dowiedzieć, że ktoś wychodzi za mąż, ale na pewno te spotkania będą cudowne. Ja mam, kochani, ja będę zaraz dopytywać, ale ja mam wrażenie, że są tutaj bliźnięta, które nie spędzą samotnie świąt.
Są tutaj bliźnięta, które będą albo będą chciały zmienić pracę, albo będą robić wszystko w tym kierunku. A no właśnie, tylko nie mówcie nikomu, szczególnie jakiejś przyjaciółce. Czemu? No będziemy dopytywać. Rak zodiakalny, znacie? Jeśli chodzi o otoczenie, rak zodiakalny, ale też, kochani, runa Pertro. Wy będziecie mieć kontakt ze starszą kobietą. Możecie kogoś poznać przez przyjaciół na jakimś spotkaniu. Może to będzie wigilijne spotkanie, może to będzie spotkanie z pracy, po pracy, z klasą. Przez osobę, którą znacie, może zodiakalny rak, może starsza kobieta. Single mogą poznać kogoś. Nadzieję. Już Wam mówię. Powiem krótko. Dla osób, które czekają na pierścionek zaręczynowy, będą oświadczyny. Dla osób, które czekają na dawną miłość, że się odezwie, jest ogromna szansa, że się odezwie. Wiele z Was zdecyduje zamieszkać się z partnerem, zamieszkać razem, przepraszam, z partnerem. Poznacie osobę, która będzie tak jak Wy, otwarta, tyle samo będzie dawać, co brać. Zobaczycie, że Wasz związek przechodzi na kolejny etap osobom, którym się nie udawało do tej pory w związku, czyli było tragicznie. Myślę, że sobie wyjaśnicie, kochani, i tutaj będzie no ten okres świąteczny da Wam nadzieję na wielką miłość, a single, no słuchajcie, może jak nie grudzień, to może Sylwester, ale wiele z Was, karta rada, wiecie, że ja to chciałam powiedzieć, że wiele pozna kogoś niespodziewanie. Chodź buteleczka tu, bo mi dzisiaj przeszkadzasz. Niespodziewanie. <clears throat> Na przykład będziecie się bić o <laughs> miejsce parkingowe albo miejsce w kolejce. I tak, żebyście zwrócili uwagę na osobę, która się czepia, bo to może być ta osoba <laughs> też.
Kapłan, 6 kielichów, król mieczy w tle czytania. Słuchajcie, wy możecie też... Jest tutaj grono osób, które spotka osobę, w której kiedyś się kochała. Spotka się z osobą, którą znała z przeszłości, znacie z widzenia, może się podkochiwaliście. Ta osoba was może już podgląda na Facebooku, kto to wie. Jeżeli to będzie czysto przyjacielskie, kochani, spotkanie z tą osobą, to ten kontakt będzie. Może nawet wspólny biznes. Rady i ostrzeżenia, dobra? Albo tylko ostrzeżenia. Zróbmy tylko ostrzeżenia. Na co powinniście uważać? Dajemy dwie. No kochani, pan mundurowy. Mówi wam to coś? No gaz gazu, tak? Pan policjant, pan urzędnik. Uważajcie na te osoby. Też jest jakaś główna kobieta. Mówiłam wam, że będzie jakaś kobieta, ważna kobieta. Trzeba tutaj ostrożnie. Jeżeli to jest wasza szefowa, ostrożnie, trzeba uważać na tą osobę. Może nie mieć humoru. <clears throat> Może, kochani, być tak też, że idziecie załatwiać urzędowe sprawy, no i musicie się pilnować, tak? Zresztą w dzisiejszych czasach, nie? Kochani, ja będę dopytywać, dlaczego wychodzicie z tych trudności? Dlaczego dla was było tak ciężko i czy naprawdę będzie lepiej? Tak, 10 kielichów, będzie lepiej. Pogodzenie z rodziną, może wiadomość o ślubie, o wspólnym zamieszkaniu, może poznanie osoby doda wam tych kolorów. Dlaczego karta świata? Bo do tej pory nie mogliście zauważyć pewnych niuansów czyichś zachowań, a teraz wam po prostu te klapki spadną przez te plotki, które przyjdą, przez te osoby, które przyniosą wam, czemu oni tak wam przeszkadzają. Kochani dzieci, mamy tu giermka i tu giermka. Paź i giermek to jest to samo, z tym, że tu mamy mieczy, tu mamy denarów. Kochani dzieciaczki, dzieciaczki, tutaj kłopoty mogą narobić dzieciaczki. Może być kłopot z dzieckiem, w sensie zachoruje, siedzi w internecie, napisze jakieś głupoty. Musicie bardzo uważać w tych czasach, naprawdę. Włączcie tą usługę rodzicielską, tak? No to doczekaliście się słoneczka, tak? Czyli miłość doda wam animuszu. Będzie też sytuacja, kiedy po prostu te święta przyniosą wam uśmiech na twarz. I tak jak powiedziałam, ja wyczuwam, że wy tutaj nie będziecie sami. Nawet osoby, które są samotne. Nie będziecie sami. Zobaczycie, dlaczego ten wisielec. Bo dziesiątka mieczy. Brawo.
Zaczniecie działać, bo już Was będzie ta sytuacja denerwować. Jedni się odezwą, może to Wy się odezwiecie, ale to już koniec, kochani, koniec czekania. Zaczniecie działać, dostajecie wiadomości, bo cesarzowa, pięknie. Czyli poczujecie się tą cesarzową, piękną kobietą, cudowną matką, właścicielką firmy, osobą odpowiedzialną za swoje słowa, osobą decyzyjną. Nie dacie się, podejrzewam, kierować innym osobom. Super. Kochani, w połowie miesiąca wyszła nam trójka buław, bo chcemy wreszcie ruszyć z miejsca, a nie zastanawiać się. Ale nie działajcie na oślep. I czwórka mieczy mówi powolutku. Zastanów się najpierw, przemyśl. Niektórzy muszą w połowie miesiąca zadbać o swoje zdrowie. Też mam wrażenie, że tutaj może szwankować, dobra? No to skąd macie tyle siły, że działacie? Podeprzecie się. Dziewiątka buław mówi, że za długo to trwało. Za długo trwało i już w otoczeniu się pojawia, tak, król denarów. Jest osoba bardzo poważna, osoba konkretna, może szef, może mężczyzna, może ktoś spod znaku byka, panny koziorożca chce tutaj zaistnieć dla was. Czemu nie? No i mamy rodzinę, mamy przyjaciół, mamy ślub, mamy, kochani, rydwana. Wiele z Was jedzie w podróż, jedzie na ślub, jedzie na przyjęcie, jedzie na święta. Do wielu z Was ktoś przyjeżdża z drogi i możecie dowiedzieć się, że o zaręczynach, o wspólnym zamieszkaniu, święta rodzinne, Sylwester, to jeszcze będziemy robić film, ale skarbeczki, tutaj jest wyjazd. Czemu mam się bronić, bliźniaku? Czemu masz się bronić? Bo będziesz atakowany przez osoby, które może są w związkach. Uważaj na siebie, nie wchodź w trójkąty, uważaj na uzależnienia, uśmiechaj się więcej, a w tle czytania Piękny Król Kielichów. Chyba się wasze marzenia spełnią, co? Chyba tak. Mam jedną kartę dla was jeszcze. Aniołki romansowe. Fajne czytanie miesięczne. Będziemy jeszcze robić tygodniówki i zobaczymy, czy się będzie tak zgadzać. Rany, ja tą kaszę robię. Muszę zobaczyć, czy ona mi nie wyszła z garka, czy woda <laughs> jest. Skarby. Wybacz i ucz się. Co wy na to? Jeżeli tu mieliście z kimś problem, ktoś się nie odzywał, albo nie chce się odzywać, albo zablokował, po prostu wybacz. Wyciągnij lekcję. Jeżeli się rozwiodłaś, wybacz. Musiała cię ta osoba czegoś nauczyć. Jeżeli ta osoba powraca z przeszłości, wybacz. Zapomnij o urazach.
Porozmawiaj szczerze, bądź prawdziwy, naturalny. Wybacz, ucz się i kochaj. Piękne karty macie, cudowne. Kochane bliźnięta, wszystkiego dobrego życzę Wam w grudniu. Jeszcze będę Wam składać życzenia świąteczne, ale na już wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję, że wysłuchaliście horoskop miesięczny na miesiąc grudzień 2023. Zapraszam Was, skarby, na tygodniówki, zapraszam Was na karty dnia. A teraz się z Wami żegnam. Pamiętajcie, zostawcie lajka, ślad w komentarzu. No i dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał. Dziękuję najmocniej. Buziaki dla Was. Pa, pa.